Jak oceniasz swój debiut w boksie zawodowym? Przeciwnik bardzo doświadczony. Mimo wszystko udało Ci się bardzo dobrze powalczyć i zwyciężyć.
Witam wszystkich. Pierwsze koty za płoty. Cieszę się, że właśnie był taki przycisk waniny, że mogłem się sprawdzić na pełnym dystansie 6 rund. Wiem na pewno, czego mi brakuje w tym boksie zawodowym. Z debiutu może nie jestem w 100% zadowolony, ale cieszę się, że może i nauka na przyszłość.
Czemu nie jesteś zadowolony?
No, Rafał też, nie oszukujmy się, nie ma mega formy, żeby gdzieś tam naprawdę gdzieś zagrozić, ale pokazał, że dalej jest niewygodnym zawodnikiem i ja jako cały czas aktywny pięściarz nie mogłem mu tak naprawdę zagrozić.
Dystans 6 rund, jak możesz go porównać do tego, z czym mierzyłeś się do tej pory, czyli boksu olimpijskiego i trzechrundowych pojedynków?
No na pewno jeśli odnośnie walki, to jest duża przepaść, 6 rund, a 3 rundy, ale miałem okazję sparować z zawodowcami, też 6 rund sparingu, także wiedziałem, na co mogę się pisać.
A sama walka? Były jakieś takie momenty zawahania, czy cały czas kontrolowałeś to, co działo się na ringu?
Nie, w sumie całe 6 rund kontrolowałem, wiedziałem, że pojedynek wygrywam, ale cały czas musiałem być szczelny, żeby gdzieś tam Rafał nie zaskoczył swoim ciosem.
Jakie kolejne plany?
Mówię, no to na pewno chcę w tym roku jeszcze wystąpić na Mistrzostwach Polski Seniorów, gdzie będę chciał bronić swojego tytułu, no i spróbować wyjazdu na Mistrzostwa Świata, gdzie tam będę chciał stanąć jak na najwyższym podium.
Zapytam jeszcze, Rafał tą obronę miał bardzo szczelną. Czy faktycznie było ci się ciężko przebić? Jak to wyglądało z twojej perspektywy walka, jeśli chodzi o twój plan taktyczny, czy twój w ogóle plan na tą walkę?
Na pewno plan był taki, żeby Rafała nie dopuścić do siebie, ale gdzieś tam stary rutyniarz, gdzieś tam chciałem się przede wszystkim podpalić na niego, co na pewno było złym wyborem. No i walka wyglądała jak wyglądała, że nie mogłem mu zagrozić w żaden sposób.
No nie było klinczu, nie było takiego, że tak powiem, walki sklejania. Nie unikał, Rafał nie unikał walki. Natomiast moje pytanie następne, co dalej, jakie masz takie najbliższe plany na przyszłość?
No tak jak mówiłem, w tym roku chcę Mistrzostwa Polski wystąpić na Mistrzostwa Polski Seniorów i walczyć o wyjazd na Mistrzostwa Świata Seniorów.
Bartek, tak na dobrą sprawę ten pojedynek zawodowy to jest to, co Rafał Jackiewicz dał ci to, czego potrzebowałeś. Na dobrą sprawę lewy prosty jabu otworzył tą walkę i ją zamknął w 30 sekundzie, bo Rafał sobie zdał sprawę z tej przewagi fizycznej, natomiast no, trzeba było bić już w pewnym momencie nawet po gardzie, żeby cokolwiek zrobić, bo tam miejsca nie było za dużo.
Tak, pierwsze sekundy walki czułem, że lewy prosty robi robotę.
Później niepotrzebnie się zacząłem gdzieś tam podpalać, bo chciałem gdzieś tam, wiadomo, jakąś skończyć tą walkę przed czasem.
A Rafał też ci pomagał tymi docinkami.
Rafał też pomagał, pierwszy raz miałem takiego zawodnika, który, można powiedzieć, przeszkadzał w walce. Także no mówię, no tak wyglądało, jak to wyglądało.
Znam ciebie od lat, jesteś taki silent killer, nie lubisz za dużo gadać. Miałeś 18 lat, jak z Marcinem sparowałeś, jak ktoś temu wypadł. I wiem, że ty też nie lubisz takich rzeczy właśnie jak Rafał cię trochę wybijał z rytmu tym gadaniem, prawda? A to jeszcze on każdego wybija, a ciebie mam wrażenie podwójnie.
No zgadza się, tym bardziej walka wieczoru, chciałem się pokazać z jak najlepszej strony. Miałem plan taktyczny na Rafała, ale robił tak wszystko, żeby mi przeszkodzić w walce i to mu się udawało.
A z drugiej strony jak poczuć inaczej boks zawodowy, jak nie jest takim weteranem jak Jackiewicz, który 100 lat temu i w wadze półśredniej, ale był jednak mistrzem Europy i pretendentem oficjalnym do tytułu mistrza świata, prawda?
Tak, no mówię, super, cieszę się bardzo na pewno, że takiego przeciwnika mi załatwili, że mogłem sprawdzić się w 100%, jak będzie wyglądał boks zawodowy z mojej strony. No i walka właśnie wyglądała jak wyglądała, że jeszcze jednak mi brakuje do tego boksu zawodowego.
Tak jak się zastanawiałem, jak rozegrasz ten pojedynek, czym go wygrasz, bo faworytem byłeś zdecydowanym, to wiedziałem, że ten lewy prosty będzie robił robotę, ale myślałem, że może tym podbródkiem go gdzieś przewrócisz. Ty lubisz być podbródkiem, w boksie olimpijskim często to robisz, ale tutaj chyba było na tyle mało miejsca, że nie próbowałeś tego.
Tak, no mówię, bardzo niesystematyczny był Rafał Jackiewicz, odskakiwał, doskakiwał. Też mówię, no nie spotykam się z takimi przeciwnikami czy sparring partnerami, z którymi mogłem tak potrenować, nie?
I też jak go złapałeś na jakąś akcję, to już drugi raz ciężko było na to samo go złapać.
Dokładnie. Dokładnie, no mówię, śliski przez całą walkę był niebezpieczny.
Dobra, jak teraz ta twoja czołówka w kategorii średniej wygląda, bo tak Rysiu Lewicki odszedł, Wołczecki odszedł, Adamiec poszedł w górę i co teraz? Kto będzie najgroźniejszy?
No ciężko powiedzieć, cały czas tutaj się zawodnicy rotują z tej wagi półciężkiej do średniej może być też Mateusz Goński jeszcze moim przeciwnikiem, jest Rafał Pluciński, także jeszcze obsada jakaś tam 75 kg jest mocno.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.